Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym materiale. Yy, Dzisiaj omówimy sobie mm, Google Finance, yy, o który prosiliście, bardzo dużo osób pisało w ostatnim, pod ostatnim filmem, możecie sobie zajrzeć, żeby zobaczyć. Mm, Więc stwierdziłem, że taki poradnik naprawdę się przyda. Yy, Ze wzglę- ze względu na to, że też nie widziałem innego twórcy, który nagrywał na ten temat albo korzystał z Google Finance, mimo że jest to naprawdę świetny program i przede wszystkim jest on darmowy, więc dla osób, które na przykład mają mniejsze inwestycje, yy, no to jest naprawdę świetne rozwiązanie i serdecznie zachęcam do korzystania, ponieważ naprawdę mi bardzo odpowiada, a może dzięki temu poradnikowi y, Wam też przypadnie do gustu. Natomiast jeszcze przed rozpoczęciem samego materiału i omówienia tego programu, yy, chciałbym Wam bardzo podziękować za mm, ostatnie dwa filmiki, za przede wszystkim odzew pod nimi. Ilość komentarzy, jaką zostawiliście, jest dla mnie mm, niesamowitą motywacją, niesamowitym szczęściem, szczególnie że naprawdę czasem niektórzy z Was dawali takie sugestie, y, które dawały mi po prostu do myślenia nie tylko pod względem następnych filmów, co nagrać, ale także pod względem inwestycji. Więc naprawdę Wam bardzo dziękuję mm, i cieszę się, że tak pozytywnie to odbieracie. Mam nadzieję, że będziecie się po prostu dobrze bawić i edukować na tym kanale. Mm, y, Natomiast przechodząc do y, istotnej kwestii, jeszcze przed rozpoczęciem samego poradnika i omówienia y, Google Finance, chciałbym Wam przypomnieć, że wszystko, co tutaj usłyszycie, to nie są oczywiście rekomendacje. Y, Nie jestem żadnym analitykiem, więc nie sugerujcie się tym, co mam w portfelu, mm, albo o jakiej spółce aktualnie mówię. Jest to tylko i wyłącznie jako przykład. Y, Sami musicie dostosować y, dane aktywa do swoich y, portfeli, mm, żeby one Wam odpowiadały. Każdy jest inny, więc nie da się naprawdę tutaj, mm, kopiując kogoś ruchy, czuć się z tym wszystkim dobrze. Naprawdę, uwierzcie mi, y, to tak nie działa. Natomiast em, kolejna sprawa, pamiętajcie o tym, żeby zostawić tutaj subskrypcję z dzwoneczkiem. Y, Większość z Was widziałem, że zostawiła naprawdę, mm, dzięki czemu będziecie widzieć te materiały. Szybki komentarz, y, jak macie jakieś pytania, to zachęcam oczywiście również do ich zadania, a także o lajku pod filmikiem. Lecimy z tym materiałem. Znajdujemy się aktualnie na wcześniej wspomnianej y, platformie, która umożliwia nam właśnie sprawdzanie naszych finansów i ich kontrolę. I chciałbym tutaj zacząć od omówienia pierwszej y, ważniejszej rzeczy, jakim jest stworzenie nowej listy. Y, Specjalnie dla Was utworzyłem nowe konto na Google, żebym mógł tutaj Wam to wszystko zaprezentować, tak jakbym serio jeszcze tutaj nic nie miał. E, W poprzednim materiale widzieliście oczywiście, że ja tam portfel mam przy- już swój y, gotowy, tam wszystko jest powpisywane, ale chodzi tutaj o to, żebyście wy mogli na starcie zacząć i poprawnie to wszystko wykonać. Więc tak, pierwszy krok to jest nowa lista. Tworzymy sobie listę, nazwijmy ją na przykład moim imieniem. E, Zapisujemy taką listę. Mm, Ta lista oczywiście nam się od razu wyświetli. Mm, Tutaj możecie cofnąć się do całego interfejsu, to znaczy tu jest ta jeszcze lista, co oni ją proponują. Na stronę główną wracacie wtedy tutaj. No i macie tutaj, tutaj tą listę. No i co ona tak w zasadzie daje? Y, Możecie sobie tutaj dodać y, różne inwestycje. I dla przykładu dodajmy sobie na przykład U S pięćset, mm, sorry, nie U S pięćset, tylko S P pięćset.
Mm, jakiś, jakikolwiek indeks, tu nawet nie chodzi o coś konkretnego. Oj, przepraszam. E, Teraz jak dos-, dodaliście sobie to, to od razu Wam się wszystko wyświetla. Widzicie informacje na ten temat i tym podobne. Ale dodajmy sobie jeszcze coś dla przykładu, na przykład spółkę Kruk, na przykład spółkę Ambra i jeszcze jedną z takich popularniejszych nie będzie na przykład X T B. E, No i co tutaj widzicie? Wszystkie spółki, które dodałem do listy obserwowanych, wyświetlają Wam się, mm, najważniejsze informacje poniżej. To naprawdę daje świetny obraz <laughs> tego, co macie w portfelu, co się aktualnie dzieje, żeby po prostu nic nie przegapić. Więc naprawdę to jest, e, fajna sprawa. W samej liście obserwowanych możecie dodać sobie wszystkie spółki, jakie tylko Wam się podoba. Mm, Nie ograniczałbym się tutaj. E, Jeżeli jakaś spółka Was interesuje, mimo że nie macie jej w portfelu, myślę, że to jest świetny pomysł. Tutaj oczywiście widzicie również, e, aktualną cenę, która się wyświetla spółki, e, jej wartość, może to S P pięćset usuńmy, niech będą zwykłe polskie nasze spółki. Mm, widzimy, co się z nią w ostatnim czasie działo, jaki był procentowy spadek, akurat <laughs> wszystkie spółki, które tutaj mamy dobrane, spadły, a dla kontrastu dodajmy Dino, o którym ostatnio dużo się mówi, które dało nam czternaście procent do góry. No oczywiście informacje o Dino też tutaj wskoczą, e, na przykład, że kurs Dino wystrzelił, dzięki czemu będziecie mieli tego obraz. Mm, Więc tak, macie tutaj podgląd do najważniejszych informacji. E, Tutaj również Wam się wyświetla, że jest to jedna z najpopularniejszych akcji w ostatnim czasie, a tutaj oczywiście jako jedna z największych procentowych wzrostów od ostatniej ceny zamknięcia. Więc takie jeszcze minimalne graficzki Wam się tutaj pojawią, żeby zaalarmować, że coś może się na niej dziać. Przechodząc ponownie do początkowego interfejsu, który jak przypominam możemy za pomocą Google Finance wybrać, gdybyśmy gdzieś tam pogubili się w samej naszej, e, <laughs> tutaj z samych naszych zakładkach. Mm, Co mamy dalej? Najważniejsze artykuły. Tutaj wyświetlają Wam się artykuły z całego świata, z różnych informacji, które w jakiś sposób przez Google zostały uznane jako i, e, sensowne, które Wam się mogą do czegoś przydać. Mm, One nie są powiązane z-, tylko z Waszymi spółkami, tylko ogólnie z, e, ogólnymi informacjami. Mm, Dodatkowo mamy lokalny rynek, w którym na przykład najwięcej informacji będzie z-, będzie z Wall Street, S P pięćset, standardowe, e, informacje i rynki światowe. No i tutaj również macie informacje odnośnie indeksów, y, różnych państw, więc możecie sobie tutaj to podejrzeć, jak wygląda ostatnio W I G, jak widzicie spadło zero przecinek pięćdziesiąt trzy procent, DAX, y, a także D J I. Y, Więc jak najbardziej no możecie tutaj sobie to wszystko podejrzeć. Warto też zwrócić uwagę na to, y, że poniżej mamy coś takiego jak trendy rynkowe. Czyli mamy najbardziej aktywne, czyli to, co się w ostatnio nich dzieje, gdzie inwestorzy zwracają sw-, zwracają swoją uwagę, ale także mamy fajną zakładkę, która jest wzrosty, w której widzimy ostatnie największe ruchy. Jak widzicie, mm, a spółka Dino, którą specjalnie dodałem do naszego, e, tutaj, słuchajcie, naszej listy obserwowanych, Zanotowała ostatnio czternaście przecinek dwadzieścia procent wzrostu, co jest świetnym wynikiem, no ze względu na po prostu bardzo dobre wyniki finansowe. Sama spółka myślę, że ma dobry potencjał jeszcze na rozwój. Natomiast o co mi chodzi? Jak widzicie, jeżeli ją dodacie do listy obserwowanych, to wyświetli się Wam jako obserwowana. Tutaj również, jeżeli jakaś spółka z tych Was zainteresuje, możecie ją bezpośrednio dodać do obserwowanych, yy, po prostu wybierając daną listę. My akurat chcemy ją dodać do mojej, jako, yy, nazwanej jako Kasper. Mamy oczywiście jeszcze spadkowe, gdzie są największe spadki, żeby zobaczyć na przykład, czy może jakaś spółka, nie, yy, którą lubicie, nie spadła mocno i może ją możecie aktualnie kupić, bo ma lepszą wycenę. Jeżeli miałbym ją w portfelu, oczywiście również ukazałaby się tutaj jako obserwowana. U góry również, jak sobie zobaczycie, będziecie mieli bardzo fajne zakładki, w których możecie zobaczyć no, chociażby waluty, jakie są aktualne kursy walut, kryptowaluty, yy, chociażby Amerykę, U S A, różne indeks, indeksy, które się w niej znajdują, żeby mieć po prostu szybki podgląd, co się tutaj dzieje. Również możecie sobie porównać rynki, w których na przykład widzicie porównanie S P pięćset, Nasdaqa, Russell i Dow, Dow Jones. Boże, nigdy nie wiedziałem, jak się to wymawia. Jak coś, to mnie poprawcie w komentarzu. No i na wykresie pięknie macie to wszystko zobrazowane, żeby móc rzucić również na to okiem. Kolejną bardzo przydatną zakładką będzie zdecydowanie ten oto tutaj prostokąt, czyli trendy rynkowe. Co Wam tu daje? Jak widzicie pewnie i już kojarzycie, wzrosty, spadki, to mieliście poniżej. Jeszcze dla przypomnienia, zobaczcie sobie tutaj. To jest ogólnie taki interfejs, który od razu Was będzie do tego przekierowywał. To znaczy, jeżeli chcecie zobaczyć te spółki spadkowe albo wzrostowe, to jak sobie naciśniecie, od razu przekieruje Was do tej strony, gdzie te spółki się znajdują. Więc to jest takie prostsze, dzięki temu możecie szybciej to odnaleźć. Tu oczywiście wracając, klikając na napis GoogleFinance, bo jeszcze jedną rzecz tutaj chciałbym Wam powiedzieć. Na, na, natomiast jest to kalendarz zarobków, czyli jedna z dla mnie najprzydatniejszych rzeczy, ponieważ wyświetlają się tutaj Wam wszystkie wyniki finansowe ze spółek, a to jest naprawdę świetny obraz, bo od razu możecie zobaczyć, czy dana spółka, która na przykład akurat Was interesuje, yy, ma pozytywne wyniki, czy może one się z jakiejś przyczyny pogarszają. Więc naprawdę taki porządny obraz, tylko że tutaj wyświetla Wam się ogólnie ogół następnych wyników, które będą po sobie, jak widzicie trzynasty, piętnasty, dwudziesty. Jeżeli jakaś informacja Was stąd interesuje, macie tutaj bardzo fajny przycisk, który daje Wam, że od, od razu do kalendarza Google możecie to po prostu dodać. Dzięki czemu, jak to sobie nazwiecie, jak widzicie, tu jest napisane, co to jest. Wyniki w roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym czwartym dla spółki gamingowej Ten Square Games. Ogłoszenie wyników finansowych. Zapiszecie sobie to, jeżeli macie aktywne powiadomienia od Google, od razu Wam się to doda i będziecie mieli właśnie mm, przypomnienie, gdybyście z jakiejś przyczyny zapomnieli. A teraz przechodząc chyba do najważniejszej części, to znaczy sam portfel inwestycyjny. Jak go otworzyć, jak dodać spółki i co on przede wszystkim daje.
Lista obserwowanych to będą takie spółki, które tutaj Wam zalecam ustawić po prostu cały ogół, których, yy, które chcecie, żeby gdzieś tam jakieś informacje do Was spłynęły. Natomiast jeżeli chodzi o was, wasz portfel, no to oczywiście będą tutaj wszystkie wasze wpłaty. Tworzymy go za pomocą yy, naciśnięcia na przycisk Nowy portfel inwestycyjny. Nazywacie go, ja nazwę go na przykład Kacper Portfel i go sobie oczywiście zapiszę. Od razu Was do niego przekieruję. I teraz prosto tłumacząc, żebyście wiedzieli, jak to wszystko wykonać i co tutaj dodawać, to znaczy jak tutaj poprawnie dodać. Klikamy dodaj inwestycje i powiedzmy, że mamy w spółce, przepraszam, mamy kruka kupionego i wyświetla się Wam coś takiego. No i teraz tak, macie tutaj datę zakupu, czyli powiedzmy, że korzystacie z jakiegoś tam brokera X i na nim kupujecie sobie siedemnastego października kruka. Od razu wyświetla Wam się też sugerowana cena zakupu, ale pamiętajcie, żeby ją dostosować, ponieważ ona jest, to jest chyba średnia z tego co pamiętam, z tego dnia, w którym była ta spółka notowana. Natomiast no oczywiście Wy ją kupicie w jakimś najprawdopodobniej innej cenie, czy to będzie dwadzieścia groszy, czy jakaś inna <laughs> suma yy, różnicy. To nie zmienia faktu, że warto ustawić poprawną, żebyście mieli idealny obraz swoich spółek. I powiedzmy, że kupiliśmy sobie dziesięć akcji. Zapisujemy. No i zobaczcie, ta spółka dodaje nam się od razu do portfela. Takich spółek dla przykładu dodam Wam parę. Niech to też będzie Ambra, o której wcześniej wspomnieliśmy. Niech to będzie na przykład siedemdziesiąt akcji, data zakupu to będzie dzisiejszy dzień i niech będzie ten, który jest proponowany. Załóżmy, że akurat taki się udało trafić. Mm, ok. Teraz powiedzmy, że kupiliście jeszcze Dino. Dla przykładu również, bo tutaj na pewno będzie <laughs> duży wzrost. Niech to będzie siedemdziesiąt dziewięć akcji, powiedzmy, że za ostatnie pieniądze, które mieliście, zakupiliście tego Dino. Niech to będzie jedenastego październik. A dla wyrównania całego portfela powiedzmy, że dodamy sobie jeszcze na przykład tekst S A, niech będzie tylko z jakąś wcześniejszą datą zakupu, niech to będzie sto dziesięć akcji, ale kupionych, dajmy na to w dwa tysiące dwudziestym drugim dziesiątego. No może tą cenę trochę zmniejszę, żeby aż, taki, aż takiego dużego minusu nie było. Mm, okej. No i teraz mamy wszystko, że tak powiem, ładnie wyłożone. Załóżmy, że mamy taki portfel. I co teraz? Co tutaj możemy zobaczyć? Przede wszystkim tak. Widzicie tutaj u góry ogólnie wykres waszego portfela. Mamy oczywiście różne interwały, na przykład jeden dzień, pięć dni, no i inne, jak widzicie, tutaj zaprezentowane. Więc możecie sobie taki portfel zobaczyć w porównaniu do na przykład innych indeksów, które tutaj Wam się proponują, na przykład najpopularniejszy S P pięćset. Tutaj widzimy, no, że nasz portfel akurat przeważa nad, nad samym S P pięćset, natomiast jest to oczywiście głównie związane z tym, że po prostu dodałem tutaj spółkę Dino, która po prostu zanotowała ogromny wzrost. Tym się nie sugerujcie, no wiadomo, po prostu chodzi o ukazanie tego, co tutaj możecie zobaczyć i jak to wygląda. No jak widzicie, ten portfel, który jest na niebiesko, S P pięćset jest na żółto, <laughs> bardzo dobrze sobie radzi. Oczywiście możecie tutaj również porównać z i wybrać na przykład polski WIG, jeżeli chcecie zobrazować sobie portfel z WIG-iem.
Kolejna sprawa. Mamy tutaj dzienny zysk, który się Wam ukazuje, ale także całkowity zysk. Akurat finalnie jesteśmy na minusie, więc no niestety nie udało się dużo zarobić na ten moment. Natomiast przejdźmy dalej. Inwestycje, czyli to, co tutaj już wpisaliście i zakupiliście. Kolejna fajna, fajna, że tak powiem, zakładka to aktywności, w której widzicie, jakie zakupy już tutaj zapisaliście. Jeżeli na przykład jakaś spółka Wam umknęła, bo zapisaliście ją wpisać, no to tutaj widzicie, kiedy konkretnie co wpisywaliście i patrząc u swojego brokera, możecie to wszystko nadrobić. Mm, oczywiście wszystkie sprzedaże spółki również będą tu widoczne, żeby Wam to ukazać. Weźmy sobie na przykład rejestrowanie sprzedaży. Mm, powiedzmy, że sprzedaliśmy siedemnaście akcji spółki Ambra. Zapisujemy i wchodząc w aktywności widzimy mm, tutaj wyprzedaż Ambry. Za jaką cenę, jaki był zysk i tak dalej. Wszystkie ważne informacje. Możecie to posortować również według daty. Natomiast kolejna sprawa, aktualności i wydarzenia. To jest bardzo ważna zakładka, ponieważ tutaj będą Wam wyświetlać się wszystkie informacje, ale z Waszego portfela. Jak sami widzicie, notowania spółki Dino, tekst, kurs Dino wystrzelił i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę świetna zakładka, gdzie możecie po prostu swoje aktualne spółki skontrolować. Ja robię to na przykład co miesiąc, to znaczy taki ogólny spis wszystkich spółek, które mam w portfelu, żeby skontrolować wszystkie informacje, które się w nich działy. Oczywiście na bieżąco również je sprawdzam, ale po prostu co miesiąc lubię sobie takie finalne podsumowanie wykonać. To jeżeli chodzi o to. Natomiast tutaj jeszcze będą Wam wyświetlać się wyniki finansowe z waszych spółek, a nie ze spółek, które macie w obserwowanych albo wszystkich, tak jak to było wcześniej. Natomiast tutaj nie mamy <laughs> akurat spółki, która będzie miała wyniki. Ambra miała chyba wczoraj. Natomiast dopiszmy sobie na przykład Ten Square Games, które wiem, że ma niedługo wyniki, bo je obserwuję. I powiedzmy tam jedna akcja, losowy dzień zakupiona, zapisz. No i jak zobaczycie, w aktualnościach i wydarzeniach kalendarz zarobków macie to Ten Square Games. trzynastego listopada, jedenasta trzydzieści będą wyniki finansowe za trzeci kwartał bodajże. Naprawdę świetna sprawa, skorzystajcie z tego, bo na pewno będzie wam, jeżeli zapomnicie, to będzie wam to na pewno zdecydowanie przypominało o tym wszystkim. Przechodząc jednak do ostatniej rzeczy, którą możecie sobie tutaj zobaczyć, są, jest skład waszego portfela. Akurat w moim przypadku są to oczywiście stuprocentowo aktywa giełdowe, ale jeżeli w inwestycjach dopiszecie sobie na przykład E T F na S P pięćset, czyli niech to będzie C S P X notowany w dolarach i wpiszmy sobie, powiedzmy, że kupiliśmy, dajmy na przykład, no nie wiem, osiemnaście, kupiony gdzieś tam piątego sierpnia, zapisz. I zobaczcie, co się dzieje. Od razu wasz portfel wyświetla od razu całą jego cenę, oczywiście różne zmiany, całkowity zysk i tak dalej, co już wcześniej omówiłem.
Ale pokazuję Wam, że macie pięćdziesiąt jeden przecinek osiem procent w funduszy typu E T F. Zobaczcie, jak najedziecie sobie, to można wyświetlić. A czterdzieści osiem przecinek dwa procent w aktywach giełdowych. Jest to o tyle fajne, y, że macie przede wszystkim widok tego, y, w co konkretnie inwestujecie aktualnie. Więc naprawdę również, y, zalecam sobie spojrzeć, żeby też tą dy-, dywersyfikację przeprowadzać po prostu w fajny sposób i przede wszystkim dostosowany do Waszych potrzeb. Mam nadzieję, że w solidny i wyczerpujący sposób udało mi się omówić wszystkie funkcje Google Finance, które będą Wam przydatne, żebyście mieli po prostu przejrzysty obraz, jak z tego korzystać. Naprawdę polecam, ponieważ jest to, tak jak wspomniałem, darmowa funkcja, a naprawdę dużo Wam może powiedzieć i dzięki temu będziecie mogli lepiej kontrolować swoje finanse. Natomiast tutaj, y, w tym momencie chciałbym Wam już podziękować za uczestniczenie w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że również przypadł Wam do gustu. Sugerowałem się Waszymi komentarzami, dlatego taki poradnik chciałem nagrać. Ym, I również liczę na Was, y, pod tym filmikiem. Pamiętajcie o subskrypcji, lajku, a także dzwoneczku, ale przede wszystkim skomentujcie, jak to wszystko widzicie i czy Wam się podobał materiał. My się widzimy oczywiście w następnym materiale. Do zobaczenia!